Leci na hita. Nie, to dobra. Co? Siemano, z tej strony Tadashi i dzisiaj sobie zagram ponownie w Pokemon Violet na Nintendo Switch. Jesteśmy w Mesagozie, bo najpierw chciałbym się... Albo dobra, później się dopytamy. Chciałbym sobie zmienić coś w moim stroju, ale ja nie wiem, jakie to są sklepy. O, gdzie tu może być jakiś sklep? Może tutaj? Nie wiem w sumie. Tu coś jest, ale tu są chyba plecaki. A czy my potrzebujemy? Nie, ten plecak mi się podoba. Tu jest, można zmienić sobie fryzurkę, to w sumie możemy wejść. Dobra, zmienimy sobie fryzurkę. Czemu nie? Siema. Okej, mogę sobie zmienić. O nie. To nie. Nie. O, to jest ładne. Ej. To było ładne. Romantic. Nie. A za ile to w ogóle jest? Shade. Nie, to na pewno nie. To jest ładne. Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Aha, mogę sobie zmienić kolorek. A zróbmy sobie niebieskie. Zaszaleję. Ile zapłaciłem? Bo nawet nie zauważyłem, ile płaciłem. <coughs> No i teraz można się nosić. A, 300. A, LP mogę zapłacić. No to płacimy LP. Bo mam tego dużo. Dobra. No i teraz to można chodzić z takimi włoskami. Dzisiaj sobie zrobimy to, co nam tam właśnie w Pokecentrum powiedzą. A co to będzie, to nie wiem. Nice, dobra. Gdzie teraz? No to może być tu są chyba skarpety i okulary. No okulary to... O, czapki. Czapki chcę. Dobra, zobaczmy, co jest w czapkach. Spod. Ja bym chciała jakieś kurtki strasznie, ale ja nie wiem, gdzie mogą być.
Nie, chyba nie będę nic kupował. Za chwilę chyba się dowiem. Bym chciał mieć nowy ten, ale to może nie w tym odcinku, tylko w następnym. Tu są skarpetki, no skarpetek to mi się nie chce zmieniać. Buty. Buty mogę kupić sobie jakieś. A ja sobie sprawdzę w tym czasie, gdzie mogę kupić. Zobaczmy, jakie tu są buciki. Dobra, takie. Takie nie. Boże, jakie te buty są brzydkie. Nie. Dobra, a coś na dół? C, co to jest C? Uuu, no to nie dla mnie, ale... A to? O, te są ładne. Laptop. Orange. O, ten mogę sobie kupić. 6. Dobra, kupimy sobie te. Dobra. Chyba nie można kupić, dobra. Tak, to wszystko. Chyba nie można zmienić tego, ale sobie chwilę, bo tu się to robiło? Chyba tak, no to weźmy sobie Winter, jak wygląda Winter? O, Winter fajnie wygląda, to może być Winter. O, no ładnie, ładnie, pięknie, dobra. Teraz tak, idziemy do centrum Pokémon. Czemu teraz muzyka się zrobiła głośniejsza? Chyba nie wiem. Idziemy do centrum Pokémon i się pytamy, gdzie teraz powinniśmy iść. Witam. I sobie możemy kupić Rock Type Titan. Stone Cliff. Okej, dobra, to idziemy. Dobra. Wezmę sobie to i I'd like to buy. Kupmy sobie trochę Great Balli. Tak troszeczkę, tak z 20, 12 tysięcy. No i nice. Halo. No, dobra, dzięki. Jedziemy. Chwila. Typ ziemny, gdzie to jest? A, tutaj, dobra, no to blisko. No to sobie go zrobimy <clears throat> i zobaczymy, co on daje, bo ja wiem, że chyba każdy tytan daje właśnie coś. Jakiś umiejętność. Tamten dawał latanie, to ten nie wiem. To może dawać ten. Bo chyba można pływać, latać, wspinać się i szybko biegać. Tak mi się wydaje. Nie wiem, zobaczymy. No, ale mam tego Pokemona, ja go złapałem kiedyś chyba tam. Rok, rok. O kurde!
Ło, ale gigant. A tamci co się tak trzęsą, widzicie to? Co się tam dzieje za impreza? A, i <clears throat> po odcinkach nie mogę, złapałem Gardevoir, ponieważ jak nasza Espatra się w ogóle nie chciała z nami zgadzać. Widzicie, co się tu dzieje za balanga? Nieźle. A ty co uciekasz? Aha. A jak ja mam go złapać niby? O co tu chodzi? Ja mam sobie go gonić? No i złapałem sobie Gardevoir, bo no ta Espatra nie chciała nam się często, często słuchać. To złapałem Gardevoir, która się i tak będzie nas słuchać, a jak ten, to sobie zmienimy, nie? Dobra, walczymy z tym wielkaśnym czymś. Gla! A to on poleci na hita. Nie, to dobra. Co? <laughs> To ten odcinek będzie miał z 10 minut. <laughs> To było śmieszne. O Boże. Uff, śmieszne ci powiem, śmieszne, bardzo śmieszne to było. Dobra, je coś. To jest ta herba Mystika. Alwen, my go sami zrobimy. <laughs> No Boże, on na hita poleciał! Na hita! Dobra, ty nam nawet nie musisz pomagać. Żeby było szybciej, to ja zrobię jeszcze naszego tutaj startera. Cyk, cyk, jego signature move. Bo to chyba jest jego signature move właśnie. Jakiego ty masz Pokemona, Alwen? <coughs> O Boże, to było niezłe, przyznam. Przyznam, że to było super. No, niezłe to było. Jak on poleciał nam na hita. Na hita poleci? No a jak? Nieźle. No chyba od tego właśnie powinniśmy zacząć w ogóle. Alwen nawet nic nie zrobił. No i się położył. Piękny jest ten nasz Pokemonik. Tylko 100. Nieźle. No w sumie to była najłatwiejsza <laughs> chyba walka z Tytanem w całej grze, ale... Zobaczmy. Idziemy do środka.
Coś może być tam. O, szybko zajrzyjmy się zanim wróci. Ten tytan chyba. No i to była chyba najłatwiejsza walka w naszym życiu. Jesteśmy jakby, mamy szczęście, bo jest kolejna ta herba mistyka. Rozgląda się. Wiedziałem! Chyba, tak? Wiedziałem. No tak, raczej tak. <clears throat> O, jaka ładna. To naprawdę tu jest to jedno z ziół. Nie wiem, zróbmy make. No zróbmy. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Wow, zrobiliśmy to. Dziękuję, Tadashi. Teraz zobaczmy, co książka ma nam do powiedzenia. Jest tu napisane, że słodka herba mystika jest dobra dla zdrowia jelit i pomaga w trawieniu. Mówi, że jest także świetny na bóle brzucha lub gdy chcesz pobudzić apetyt. Dobra. Jeśli uda mi się wrzucić to do smacznej kanapki i dać mu zjeść trochę. Co? I po co mamy czekać, Tadashi? Już czas się... Już czas jakby to zrobić chyba. Pozwól, że coś dla nas przygotuje. Większość tego odcinka to będzie tłumaczenie, <clears throat> ale no. And boys, your uncle. I Bob, twój wujek, co? Mamy... Nie, proszę bardzo, mój wyjątkowy, kapryśny, pełen ziół, super, super kanapka. Do zestawu dołączona jest odznaka tytana w dowód mojej wdzięczności oczywiście.
No i super. Zrobimy sobie screena. Dobra. Najsik. No i teraz pewnie wyjdzie mi Miraidon. I będzie chciał... No właśnie. Ej, będziemy mówić cały czas, że nie. No proszę, znowu ty. Czy ty chcesz dać kanapkę? Nie, powiem nie cały czas. A zobaczymy, co się stanie jeszcze raz powiem. Chyba cały czas będzie mnie pytać. No dobra, dam mu. Chcę zobaczyć, co będzie. Tak, chcę. Próbuję podziękować. Spróbuj podziękować, czy coś. Cóż, dobrze, że zrobiłem więcej? Pomagasz mi w trudnych sprawach, więc sprawiedliwe będziesz, jeśli dostaniesz więcej. Zdecydowanie, absolutnie nie zrobiłem nic więcej, żeby Miraidon mógł zjeść kanapkę. <clears throat> Am niam niam. O, dash, czyli <clears throat> będzie chyba jakby szybciej biegał. Zjadł jego kanapkę? Nie, nie tykaj tego. To nie dla ciebie. O, przepraszam. Nie powinienem tak krzyczeć. Nie powinienem tak robić. Chyba powinienem przynajmniej odpowiedzieć ci całą historię, Tadashi. Czyli... Wyjdź. Co to jest? Mabostif, jego przyjaciel? Proszę bardzo, kolego, zjadaj. Ta kanapka powinna pomóc ci poczuć się lepiej. Teraz powoli, nie śpiesz się. Małe, małe, małe gryzy. Po prostu żuj ładnie i powoli. Am niam, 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 niam. Ale słodziak z tego pieseczka. A czemu? On też chyba jakiś ten, jakiś. Mój partner tutaj Nie wiem, jak to przetłumaczyć. On nigdy tak naprawdę nie wyzdrowiał. Nie, nic mu nie pomogło. Nie potki, nie Pokémon Center, nic. Mabosstiff jest jedyną rzeczą na świecie, na której mi zależy, jest jedyna jakby. Więc przyrzekam, że stworzę, żeby poczuł się lepiej. Czytałem, szukałem w internecie, przeszukałem wszystko i wypróbowałem każde lekarstwo i jakie mogłem znaleźć. Ale nic naprawdę nie pomogło. Dlatego chcę jakby to... Znalazłem to jakby tak, czytam, sorry, zawiesiłem się. Strefa Zero była domem cudownych ziół, które po zjedzeniu natychmiast dodają wigoru, nazywają ją herbą mistyką i próbowaliśmy je uprawiać na naszych <clears throat> obszarach wokół Paldei. Jednak zanim zdążyliśmy zebrać zioła, zostały zjedzone przez Pokemony, które z kolei rosły duże i silne. Nazywamy te Pokemony tytanami. To książka pełna szalonych historii, legend i rzeczy, w które nikt zwykle by nie uwierzył. Ale ja wierzę. Myślę, że to, co jest napisane, to prawda. <clears throat> Ale dużo tego czytania. Według tej książki zjedzenie wszystkich pięciu herb Mystica może wyleczyć każdą dolegliwość. Przykładowo łapy Mabostiffa były zwykle jak lód, zanim zjadł ostatnie zioło, ale są się ociepliwe. Czyli jak je zjadł, to po prostu no, zrobiły się ciepłe te. Zanim zjadł ostatnie zioło, Co? Zanim zjadł ostatnie zioło, ale teraz trochę się ocieplił, jednak pewien, że to przez to jakby.
Skończyłeś jeść? Can you see? Otworzyłeś oczy? Yes! Zrobiłem to. Minęło tyle czasu, odkąd był w stanie otworzyć oczy. Byłem taki zmartwiony. O mój Boże, jestem taki szczęśliwy. No, fajnie. Zobaczcie na niego. Jego <laughs> pomarańczowe małe oczy. To trudno nawet stwierdzić, czy są otwarte, czy nie, ale znam różnicę. Czyli wie, że są otwarte, nie? Jakby siła tej herby Mystica stworzyła, że może otworzyć oczy. Że no pomogliśmy mu i w ogóle. No. I połowa tego to było z 10 minut, to ja to tłumaczyłem wszystko. I ten odcinek był bardzo szybki. O, to. Kto dzwoni? Pewnie ten profesor Turo. Tak. Hello, Tadashi! Tuturo! Zobaczyłem, że Miraidon odzyskał więcej siły. The left stick. Okej, dobra. Dobra, pokaż mi to. Wow, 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 wow. Ale szybko. Nieźle. Dobra, idziemy sobie do Mesagozy? Mesagozy, dowiemy się, co mamy robić i w następnym odcinku oczywiście od samego początku to zrobimy. Szybki odcinek, bardzo szybki, więc no fajnie, fajnie. <clears throat> Dobra. Dobra, pytamy się. Witam. Nie wiem, gdzie iść. Firecraft. Dobra, czyli do... Dobra. Czyli tu. Czy to nie tu? Bo jestem... Gdzie to jest? Tu... Tu. Dobra. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku w środę. Pa, pa! Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i żegnam!